Ja wnoszę y, y, wniosek o rozszerzenie uchwały na y, tajnych współpracowników Informacji Wojskowej i Kontrwywiadu Wojskowego.
Panie pośle, nie ma dyskusji, nie mogę tu tego brać pod uwagę.
Wnoszę o uniknięcie tej przewlekłej dyskusji, jaka zwykle dotyczy, dotyczy tego typu uchwał, i proponuję, żeby przyjąć tę uchwałę w głosowaniu bez dyskusji.
Ja rozumiem, że autorom tego wniosku bardzo się śpieszy. Jeżeli ma to być podane do ogólnej wiadomości, proszę o wyjaśnienia między innymi pana ministra sprawiedliwości i ministra spraw wewnętrznych, w jaki sposób ta uchwała jest do pogodzenia z istniejącą ustawą o policji, artykułem dwadzieścia jeden punkt jeden i dwa, z artykułem, i to jest zapytanie.
Proszę o spokój.
Panie marszałku, czy mogę skończyć?
Proszę skończyć zapytanie.
W jaki sposób jest do pogodzenia z artykułem dwadzieścia siedem tej ustawy, z ustawą o Urzędzie Ochrony Państwa, artykuł dwanaście punkt jeden i dwa i ustawą o tajemnicy państwowej i służbowej?
Kto z pań posłanek i panów posłów jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Czy w sprawie formalnej?
Nastąpiło zasadnicze złamanie podstawowych zasad państwa prawa. Uchwałą tej została podjęta uchwała niezgodna z y, obowiązującym prawem. Została podjęta uchwała, która godzi w podstawowe prawa człowieka. W tej, w tej sytuacji czuję się w obowiązku oświadczyć, że nie mogę uczestniczyć w dalszych pracach Sejmu.
Kluby Unii, Kongresu, P P G i Solidarności Pracy uważają, że za wykonanie tej uchwały minister spraw wewnętrznych musiałby być pociągnięty do odpowiedzialności konstytucyjnej i karnej. Cztery kluby parlamentarne uznały, że brak wszelkiej kontroli nad decyzjami ministra grozi wykorzystaniem uchwały do prywatnych porachunków politycznych. Panowie, czy ta uchwała jest legalna, czy nielegalna?
Jak może być legalne postępowanie, w którym ktoś, kto, jak powiedział dzisiaj w Sejmie Aleksander Małachowski, jest faktycznie skazywany na infamię wyrokiem ministra spraw wewnętrznych, jest skazywany na tę karę bez orzeczenia sądu, bez jakiejkolwiek kontroli niezawisłego organu, bez możliwości odwołania się od tego wyroku, bez jakiegokolwiek trybu określonego jakimkolwiek prawem, bez możliwości jakiejkolwiek obrony. Jest obywatel i urząd, który w sposób samowolny określa, czy ma być on skazany na infamię, czy nie, bez odwołania. No, to wracamy w bardzo ponure czasy, całkowicie antyprawne.
Pan poseł Niesiołowski.
Moim zdaniem wracamy, czy budujemy czasy pełne nadziei. No nareszcie Polska przestanie być krajem, gdzie konfidenci, donosiciele, współpracownicy policji politycznej, komunistycznej, ludzie odpowiedzialni za tą całą zbrodnię, ci ludzie pełnią, czy mogli pełnić funkcje publiczne. Moim zdaniem ta uchwała przynosi nam zaszczyt. Moim zdaniem ta uchwała wreszcie wyrównuje sytuację pomiędzy nami a innymi krajami postkomunistycznymi. Polska była fenomenem, który do tej pory takiej uchwały nie przeprowadził. Moim zdaniem ta uchwała jest zgodna z prawem i moim zdaniem te zastrzeżenia Unii i to jakby te obiekcje są drugorzędne, nieprzekonywujące i niezrozumiałe.
Urząd Pełnomocnika zobowiązany jest do informowania zakładów pracy, instytucji, organizacji społecznych i partii politycznych o byłych agentach i współpracownikach Stasi, jeśli pełnią obecnie funkcje kierownicze. Każdy obywatel, również środki masowego przekazu, mają prawo zażądać wglądu do teczek personalnych dowolnie wybranych osób.
Czechosłowackie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych otrzymało już ponad trzysta tysięcy próśb o wydanie zaświadczeń stwierdzających, że ktoś nie był agentem policji politycznej S T B.
Ustawa szczegółowo określa, o które funkcje chodzi. Z wyboru, mianowania lub powołania w administracji państwowej, na przykład w Kancelarii Prezydenta, Urzędzie Rady Ministrów, Radiu, Telewizji lub Państwowej Agencji czy S T K, w przedsiębiorstwach państwowych, w bankach państwowych i na kolei. Nie mogą ich piastować osoby, które w latach czterdzieści osiem do osiemdziesiąt dziewięć były funkcjonariuszami S T B, były członkami władz Komunistycznej Partii Czechosłowacji od szczebla powiatowego.
Każdy może zostać oskarżony szóstego sierpnia. Pan poseł Niesiołowski szóstego czerwca, pan poseł Niesiołowski też.
szóstego czerwca, no właśnie, bo
To Sejm będzie decydował o losie. Także tryb jest prosty, panie pośle. Prosty jest. Otrzyma marszałek Sejmu, tak jak wszystkie informacje z rządu, w konwencie seniorów, w którym pan zasiada i ja, my się zastanowimy, w jakim trybie te informacje upowszechnić. Ja sobie nie wyobrażam, muszę powiedzieć, procesu ministra spraw wewnętrznych za to przed sądem trzeciej Rzeczypospolitej, za to, że ujawnił komunistycznych konfidentów i nie wyobrażam sobie również sytuacji, jak pan mówi, procedury sądowej Aby sędziowie, często właśnie konfidenci, sądzili ludzi za to, że tych konfidentów, no od czegoś trzeba zacząć. Myśmy przekroczyli pewną granicę, na szczęście to już jest inna Polska dzisiaj.
Minister Macierewicz swoim nieodwołalnym wyrokiem każdego może nazwać agentem i każdego może wyeliminować z polskiej sceny politycznej. To na krótką metę jest efekt. Na dłuższą metę oczywiście przyniesie to totalną wojnę wszystkich przeciw wszystkich w Sejmie.
Z tej uchwały wyjdzie zwycięstwo społeczeństwa, moim zdaniem.
To wyjdzie zwycięsko, zobaczymy wkrótce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Prezydent Lech Wałęsa powiedział na konferencji prasowej w Sejmie, że nie przekreśla premiera Jana Olszewskiego.
Z samym szatanem? Oj, za daleko. Nie, nie, bo ksiądz mnie da. Ksiądz mi da popalić, nie. A więc nie, z, z każdym innym i z rogami, jeśli będzie trzeba, dla Polski nie ma, nie ma, nic nie ma, nie. Nic nie ma, nie.
sześćdziesięciu pięciu posłów z Unii Demokratycznej, Kongresu Liberalno-Demokratycznego i Polskiego Programu Gospodarczego zgłosiło wniosek o odwołanie rządu Jana Olszewskiego.
Szef klubu parlamentarnego Unii Bronisław Geremek powiedział, że trzeba zgłosić kandydata na premiera. Kandydatem Unii powinien być Tadeusz Mazowiecki.
Dziwią mnie protesty Unii między innymi. Nie wiem, czy mają aż tyle do, w związku z tą uchwałą do, do stracenia, że, że aż tak krzyczą. W każdym bądź razie jest to koniec grubej krechy.
Taktyka polityczna ostatnich dni ze strony Unii Demokratycznej i Kongresu Liberalno-Demokratycznego polega na tym, że chcą natychmiast zmienić rząd. Wówczas zmieni się również Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i ta cała akcja zostanie zablokowana. Właśnie Unia i Kongres jest odpowiedzialna za to, że przez dwa i pół roku nie zrobiło niczego w celu ujawnienia agentury i odsunięcia agentury od władzy nad Polską. Więcej, zezwolono na niszczenie teczek w pierwszym okresie i na bogacenie się, na rozkradanie Polski przez cały ten okres. Dlatego uważam, te dwa ugrupowania, chcąc uniknąć odpowiedzialności, chcą tą całą sprawę zakończyć na tym poziomie, którego się uniknąć nie da, czyli na, na poziomie dzisiejszych agentów w Sejmie i Senacie.
Dane pochodzące z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych wykorzystywane były także w czasie kampanii przed wyborami prezydenckimi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Gazeta Wyborcza podała informację o podróżach Stanisława Tymińskiego przez Libię, określoną jako stolicę światowego terroryzmu. Gazeta powoływała się na służby zajmujące się wydawaniem wiz i kontrolą ruchu granicznego.
Ze źródeł sejmowych dowiadujemy się, że możliwych jest kilka rozwiązań. Minister spraw wewnętrznych może przesłać listę byłych współpracowników U B i S B do Prezydium Sejmu. Może takie listy przesłać wszystkim posłom i senatorom. Może również przedłożyć taką informację publicznie na forum Sejmu. Może przekazać ją też do wiadomości opinii publicznej.